Jesteśmy w Grodzisku Wielkopolskim w trzynastej kolejce P K O B P Ekstraklasy. Warta Poznań podejmuje specjalistów od remisów, czyli piłkarzy Piasta Gliwice. Gospodarze od początku ruszają do ataku. Kajetan Szmyt, Szmyt cały czas przy piłce. Kajetan Szmyt jest już w polu karnym. Ładny zwód i piękny gol. Co za akcja Kajetana Szmyta. Już w trzeciej minucie Warta prowadzi z Piastem jeden do zera. Piast Gliwice to drużyna, która do tej pory straciła tylko dziesięć goli, najmniej w Ekstraklasie, a tutaj bardzo szybko ekipa z Poznania znalazła sposób na defensywę Piasta. W odpowiedzi uderzenie Ariela Mosóra tuż nad poprzeczką. A to czternasta minuta meczu. Michael Ameyaw do Jorge Felixa, ten strzela, ale zbyt lekko i wprost w Jędrzeja Grobelnego. Bramkarz Warty z drobnymi problemami na raty, ale łapie piłkę. Piast jednak się nie zatrzymuje, Piast szuka gola wyrównującego. dwudziesta trzecia minuta meczu, piłka zagrana w pole karne, Jorge Felix i Michael Ameyaw doprowadza do wyrównania i trzeba przyznać, że to zasłużony gol dla Piasta, który po stracie bramki ruszył do ataku i mamy remis jeden jeden. Po tym golu na boisku dzieje się nieco mniej, dopiero w drugiej połowie. To znowu ekipa gości stwarza sobie więcej sytuacji podbramkowych. Damian Kądzior, który wyszedł w podstawowym składzie, dośrodkowywał. Patryk Dziczek uderzył obok słupka. Warta rzadko zapuszcza się pod bramkę Piasta i fatalnie pudłuje Dario Wiesinger. A w odpowiedzi jest okazja dla Piasta, jest strzał Patryka Dziczka, ależ niewiele zabrakło. Piłka odbiła się jeszcze od Wiktora Pleśnierowicza i trafiła w słupek. No zupełnie zaskoczony byłby Grobelny, absolutnie nawet się nie ruszył, gdyby ta piłka wpadła do siatki. Ale ostatecznie Piast, mimo że do końca próbował, to nie zdołał strzelić drugiego gola, nie zdołał wygrać tego meczu. To już dziewiąty remis podopiecznych trenera Aleksandara Vukovicia w tym sezonie, a więc trzynaście meczów, dziewięć remisów. Taki jest dorobek Piasta. Piast remisuje z Wartą w Grodzisku Wielkopolskim jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.